Co ja mam sprawdzić? A, czy się pogodzicie? No to sprawdźmy to raz, dwa, trzy. Bardzo dużo osób do mnie pisze, że się pokłócili, bla, bla, bla. Zobaczmy, czy się pogodzicie. Oczywiście to nie jest rozkład ani po rozstaniu, ani to nie jest rozkład partnerski. Po takie Was zapraszam na priv, ale z trzech kart już Wam coś powiem, co? Czy Wy się pogodzicie? Jemu zależy na rodzinie, zależy na tym, żeby być z Tobą, stworzyć coś trwałego. Ho! Ale wiesz, on by też chciał, żeby to było na jego zasadach. Ja się z Tobą pogodzę, ale no to ja mam tutaj spodnie w tym związku. No, musisz mnie posłuchać. Musisz mnie posłuchać. A ty nie chcesz. A ty nie chcesz. Wezmę jeszcze jedną kartę, co? Wezmę jeszcze jedną kartę. Ja ci powiem. Musicie tutaj dojść do porozumienia. Ty mieczem wojujesz, on pałką. Gdzie tu jest środek? Musi być złoty środek, nie ma inaczej. Na razie relacja stoi. Musicie pewne rzeczy poprzemyślać. Zwłaszcza on. On tutaj jakoś długo myśli, ale to jest ważna karta, że chcecie być razem. Emocje jeszcze szaleją, to jeszcze nie jest ten czas, ale się pogodzicie. Na pewno.